Szybką i dobrą metodą łączenia belek. W tym wypadku chcę zrobić kalenicę, belkę o długości ośmiu metrów z dwóch odcinków. To wystarczy porobić nacięcia w połowie grubości tej belki na dwóch belkach, mniej więcej co centymetr. Później młoteczkiem wybijamy, tak samo z tej strony. Po oczyszczeniu można strugiem właśnie jeszcze oczyścić, wygładzić tę powierzchnię. Łączymy dwie belki, można śrubami, można wkrętami jakimiś lepszymi połączyć. Bardzo szybko, łatwa metoda do, do łączenia dwóch belek. W połowie ich grubości one się tutaj ładnie mm, połączą i będą się wzajemnie klinować, jak już będą yy, połączone.